Kilka metod przeciwstawiania się złu w formie kalamburów. Widownia będzie proszona o odgadnięcie haseł. Po odgadnięciu hasła będą pokazane publiczności. Zacznijmy od pierwszego.
Zaczynamy.
Dobra, to...
Krzyż. Modlić się.
Modlić się. Myśleć, rozum.
Twarz.
Myć! Makijaż.
Patrzeć się, myślę.
Wpatrywać.
Krzyż.
Zapatrzony.
Kontemplować.
Adorować. Tu ktoś...
Kontemplować.
Adorować.
Adoracja.
Prowadzić.
Widzieć wyłącznie krzyż, tak?
Patrzeć.
Patrzeć. Tak.
Prowadzenie.
Drogowskaz. Nie.
Koncentrować się.
Koncentrować się.
Jak? Sugerować.
Na krzyżu.
Koncentrować się.
Koncentrować się na krzyżu.
Przeżegnać się.
Kręgosłup.
Na Jezusie.
O.
Dźwigać krzyż.
Jak?
Na Jezusie, na Jezusie, ale co na Jezusie?
Rany.
Na Jezusie.
Na sobie.
Koncentrować się
Koncentrować się na Jezusie.
Teraz.
Witać się. Serdeczność.
Pozdrawiać.
Dobre uczynki.
Nie ma nikogo.
Prąd.
Brakuje.
Kontakt.
Kontakt.
Mhm. Mieć kontakt z wszystkimi.
Okej.
Dobry kontakt.
Jedno słowo, jedno słowo.
Relacja.
Dobry.
Okej, dobry.
Dobre relacje.
Dobry kontakt.
Dobre relacje. Ze
Ze wszystkimi.
Dobra relacja ze wszystkimi.
Dobry kontakt ze wszystkimi.
Budować relacje. Dbaj o dobre.
Dbaj o relacje.
Jeszcze, jeszcze.
Co?
Poznawaj.
Spis. Czyta.
Poznawać Pismo Święte?
Jak?
Poznawać.
Tak, no Biblię.
Poznawać.
Łatwe to było.
I ostatnie hasło, nieco inną metodą kalamburów. Ja będę mówił słowa.
Nie pokazuj. Wszyscy widzą.
Ja nie widziałem.
Słowa inne niż zawiera hasło. Będę opisywał tymi słowami, a należy to odgadnąć, tak?
Skojarzenia.
Przez skojarzenia, tak. Hasło zawiera pięć wyrazów, jedno, jedno krótkie. Pierwsze słowo to na przykład, gdy kupimy bilet.
Droga.
Musimy go skasować.
Idzie, idziemy, skasujemy i...
Kontrolę. Jedziemy.
Kanał.
Jedziemy.
Zgubimy bilet.
Jedziemy.
I płacimy karę.
Jaki jest warunek y, tego, że y, kon- kontroler nam y, sprawdzi? Y,
Nie sprawdzi.
Taki warunek, że wejdzie.
Okazać bilet.
Czyli co musimy zrobić, żeby okazać?
Mieć!
Mieć.
Posiadać.
Do kontroli, co?
Posiadać bilet.
Coś
Musimy
Okazać.
Wyjąć.
Skasowany bilet. Wyjąć bilet skasowany.
Mieć kier...
Nie, nie,
Kupujemy bilet, musimy go później e,
Mieć w kieszeni.
Nie, nie wyrzucić, nie wyrzucić, tak?
Posiadać, posiadać.
Zachować.
Pierwsze słowo. E, drugie to skojarzenie, jakieś przyjaźń e, między dwojgiem ludzi.
Uczucie.
Miłość?
Relacja.
Co łączy?
Zawierzenie.
Można przyjacielowi.
Zaufanie.
Tak, drugie słowo. Tak.
Zachować zaufanie.
No też połączyć te pierwsze, drugie.
Pierwsze i drugie.
Zachować zaufanie.
Trzecie krótkie.
Do Boga?
Czwarte, coś niełatwego to?
Trudno.
Wyzwanie. Problem.
Zachować zaufanie w trudności.
Wyzwanie.
Jaki?
Trudność.
W trudnościach.
Jaki?
Zachować zaufanie w trudnościach.
A trudny.
Tak? E, I ostatnie słowo, no co jest, co mierzy zegarek?
Czas. Czas.
Więc
W trudnym czasie.
Zachowaj zaufanie w
W trudnym czasie.
Zachowaj ufność w trudnym czasie.
Jesteście wspaniali.